Nie możesz być tego taki pewien. Nie obchodzi mnie twoja przeszłość. Wiem, co widzę, a widzę chłopaka z dobrym sercem. Chłopaka, którego bardzo chciałabym pocałować z pełną świadomością, że on należy do mnie i tylko do mnie. Jesteś wart każdej mojej sekundy. Słyszysz? Nie pozwól, by ktokolwiek wmówił ci, że jest inaczej.
Ja też tego chcę, Rose. Naprawdę. Ale się boję, że cię skrzywdzę. Tak cholernie się tego boję. Nie wiem, na jakiej zasadzie działają związki.
Ja też tego nie wiem. Pociągnęłam nosem, krzycząc na siebie w myślach, bo łzy napływały mi do oczu, choć tak bardzo starałam się ten jeden raz pozostać twarda. Ale wiem, że chcę się tego nauczyć. Przy tobie, przy nikim innym. Nie jesteśmy idealni i nieraz popełnimy błąd, bo to normalne. I może skończymy ze złamanym sercem, ale to nie ma znaczenia, jeśli dzięki temu choć przez chwilę będziemy szczęśliwi. Przez długie sekundy Elias tylko wpatrywał się we mnie i, jak miałam wrażenie, toczył wewnętrzną walkę. Drżałam z niepewności, wyczekując jego odpowiedzi. Wciąż nic nie mówił, a ja kruszyłam się od środka. Sądzę, że jesteś tak naprawdę bardzo dobrym mężem, tyle że wstydzisz się swoich zalet. Zacytowałam portret Doriana Graya z pełną świadomością, że Elias zrozumie w pełni właśnie te słowa, że być może odnajdzie w nich nawet jakąś wskazówkę. Gdy jego twarz pojaśniała, dodałam jeszcze: Twój cynizm to tylko poza.